Ej, słuchajcie.
A jak był koniec świata.
Nie, nie, ej, nie mam dziewczyny.
Gdybyście mogli wybrać e, jeden zespół, który będziecie słuchać do końca życia, to jaki byłby to zespół?
No, nie wiem.
I tylko jeden.
Tiervery Corporation.
A wy?
Hmm. Subtract. Subtract chyba.
To ciężkie pytanie.
No, to powiedzmy, że... Mm,
<laughs> Że się zastanowisz, tak?
powiedzmy, że powiem jeszcze w trakcie. Muszę, muszę to przemyśleć.
Dobra. Co byście zrobili takiego szalonego przed tym końcem świata?
<laughs> Jasne.
Gdybyście wiedzieli, że na bank będzie.
Ale co, i jesteśmy my teraz tutaj wszyscy, tak? I nie możemy stąd wyjść, tak?
Tak.
<laughs> To nie wiem. Muszę się zastanowić.
A gdyby można było wyjść?
No ale po co?
Ja bym chyba zostawił wszystko i jeździł i grał muzykę i to...
Że co? Że rodzinę?
Nie rodzinę, wszystko mówię.
Być koniec świata.
Może bym się hajtnęła z Marianem.
A, przepraszam. Nie myślę, że już odpowiedziałeś, bo ja, ja bym się nie hajtnął z Marianem.
Na pewno.
No nie wiem, no nie jestem pewien, nie? Nie wiem, trudno powiedzieć, wiesz, no teraz sobie tak śmiejemy się z tego, że jest niby koniec świata, no jakbym wiedział, że umieram, to bym pewnie miał inną postawę, nie? Pewnie bym, wiesz, szedł, wiesz, pokorę głęboko, wiesz, szukał tam, gdzie, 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 gdzie co są jakieś brudy jeszcze bardziej, wiesz, coś powyjaśniał, nie wiem, trudno, nie chciałbym się, wiesz, no, uff, nie wiem, staram się ostatnio, ej, staram się pojechać na urlop.
O.
Ja cały czas myślę o tym zespole, nie? I po prostu, wiesz, myślę, że jak to miałoby być do końca świata, to wiesz, boję się, żeby mnie to strasznie potem bolało, jakbym miał jednej kapeli do końca świata słuchać, nie?
Do końca świata coś może za... Bym się zastanawiał.
Inspirować się dla ciebie się nie kochać. Rozpinam się, żeby się tu nie tłumieć. Ja siedzę, robię muzykę, możesz ją zapomnieć.
Ale w sumie teraz to sobie inaczej przemyślałem, bo, bo, bo wiesz, jak zespół, to to jest fajne, bo nie zamykasz mnie do jednej płyty, nie?
Hmm.
A zespół w sumie też do tego końca świata będzie cały czas tworzył i wydawał nowe płyty, nie?
No. No, widzisz.
Więc jest już dobrze, to jest dalej myślę, jest...
To już lepiej, po, lepiej postawić na zespół, który...
Dalej myśli! Jest. To jest
Bo
Zastanawiam się jeszcze, dobrze.
taka jedna z dłuższych myśli w ogóle w dziejach ludzkości.
można z wielu stron podejść.
Dobre pytanie.
Czarować się dla nie trzeba kopiować. Solidnie działać, a potem nic odpoczywać. Pozytywa trzymać, no bo pani nie była. Wrocław, zróbcie hałas!
Nie jesteście pierwszy raz we Wrocławiu, e, to powiecie, co was przyciąga do Wrocławia i co powiecie o wrocławskiej publiczności.
Poznań nie
Ja pamiętam, jak grałem we, w, w tym, w, jak grałem we Wrocławiu, w planie B, to, to było takie ciepło, takie... Mm, nie było takie jakieś, wiesz, ludzie byli tacy mili. Na przykład jak robiliśmy teraz próbę, to ja czułem, że jest, jest, jest ciekawie, nie? Że, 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 że nie wiem, kto to robił, kto to wytwarzał, ale yy, czułem, że gram dla kogoś. To jest przyjemne, nie? Jak wiesz, jak nagle, wiesz, ci się otwiera głowa na, na dźwięki, na właśnie głębie. Poczułem, wiesz, że gram i jest taki, wiesz, ktoś mnie słucha i jestem taki...
Dziewczynka serducha do ucha żył latami. Nie wiem, kiedy to kocham ci się robię gumę, chodzę trawa na ludzie, otwieram to na wodzie, to na to analizie. Ulica przekazuje i serducha przekazuje, to odważy ten promuje rewolucja. Chodzę do serducha, znika z promocji, zero bez ściągania bucha, rewolucja. Chodzę do serducha, tu i teraz.
A jakim zwierzęciem chcielibyście być?
O kurde.
Jakbyście mogli?
<laughs> Twoim.
Mogli mieć jakąś supermoc.
Ja chyba chciałem być ptakiem.
Takim...
Nie, ale orłem.
Ptakiem geparda.
<laughs> W sumie <laughs> szukam wolności, więc to też by było niezłe. Szybka, wol- szybka wolność.
No, fajnie. Chciałbym być ptakiem jednak, no, bo to jest jaka pewna wolność, nie? Nie wiem, czy drapieżnym, czy nie.
No.
Bo z jednej strony drapieżny to, wiesz, to rządzi, nie? I nie ma problemów, a z drugiej strony niedrapieżny ma, nie wiem, ma inną karmę też, nie? Ale wiesz, ale...
Ładniej wygląda.
Nie wiem, no kwestia gustu, nie? Ale znowu, kurde, może być zjedzony, nie?
To ja na przykład poszłabym w ssaki takie, które pływają, nie? Jakiś tam delfinek,
No, o delfinem. No.
Ja, ja, ja bym chciał być
wielorybek.
Takiego.
mężczyzną.
Mogła być wielorybkiem.
To też zwierzę w sumie. A wasza ulubiona potrawa?
Potrawa?
No, też jakbyście mogli jeść jedną potrawę do końca świata.
To chyba pasztet.
No to schabowy, nie?
Schabowy.
Schabowy, jak jedna potrawa do końca świata. Schabowy z rosołem.
Mm.
Może być yy, po prostu biała kapusta, szatkowana,
I łosoś do i biała kapusta.
Chińczyka.
osobno, modra kapusta, osobno.
Ja to jestem mm, zdeklarowaną fanką sushi, więc pewnie bym chciała jeść sushi we wszystkich możliwych odmianach.
A przepraszam, że ci przerwałem.
To gdzie widzicie się za pięć lat?
Mm. U, wysoko.
Wiesz co?
Daleko.
Nie wiem, ja bym chciał, wiesz, być na, na, na fajnym festiwalu na przykład grać za, za pięć lat już któryś raz.
Nie planować, tylko robić najlepiej rzeczy, jak się potrafi w danym momencie i korzystać z tego, co, jaki jest tego efekt. Wiesz, nie, jakby nie ładować się w złą energię, bo, bo szkoda życia. I za pięć lat chciałabym być, mieć takie same nastawienie, jak mam teraz.
Najbardziej.
Ja za pięć lat?
On, on chciał ten,
To cicho pyta.
Później powiem, daj
on chciał,
Ale bo mówiłaś,
przemyśleć.
on chciał znaleźć ten zespół.
że... Nie, bo powiedziałaś, że jeżeli nie będzie końca świata, to, to w sumie...
Nie, bo on cały czas
To mógłbym, to
To, to
myślał, że już koniec.
mógłbym,
On sobie wszystko ułożył, nie?
poprzednie pytanie nie ma sensu.
to mógłbym być tym ptakiem w sumie.
Nie mogę, rozwaliłeś mi klocki na koniec, nie?
To jednak tym ptakiem.
Pro, procedury poszły się, wiesz, nie?
Na maksa.
Ale to...
Chciałbym być sobą, wiesz, cały czas.
Nie pij za dużo!
Macie dla studentów jakąś radę, jak poradzić sobie z kacem?
Nie.
Powietrzem z materacem.
Ej, ej, najlepsza metoda na kaca, nie pić dzień wcześniej.
Doskonała odpowiedź,
Kurczę.
Milordzie.
milordzie.
Mm.
Zapisuj, zapisuj.
Dziękuję, Watsonie. Mi jest trochę niezręcznie, bo jestem ogólnie wstydliwy.
I wrażliwy.
I romantyczne na pewno.
Wrażliwy jestem też. Kurwa w chuj.
Może
Nie, jeszcze ja! No.
<laughs> Jeszcze ja ten zespół.
wymyśliłeś zespół.
Nie. Więc... Na, do końca świata słuchałbym Doroty Ashby.
Na ucho mi powiedz, na ucho powiedz.
Okej.
Wow.
Kurde, żeś wymyślił.
Myślę, że tak.